Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. No i za mną e, bardzo już myślę, że znany model motocykla, czyli Honda Shadow sto dwadzieścia pięć. E, taki pionier, jeżeli marzy Wam się motocykl w takim gatunku typu chopper cruiser, e, właśnie na prawo jazdy kategorii B bądź A jeden, czyli sto dwadzieścia pięć pojemności, no to już słuchajcie, nic większego i moim zdaniem nic lepszego w tym segmencie nie znajdziecie. Jeżeli właśnie taki motocykl chodzi Wam po głowie, no to myślę, że to jest świetny czas, żeby taki motocykl dla siebie wybrać na ten sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, no bo to już jest tak na dobrą sprawę ostatni gwizdek. Eee, zobaczcie śmiało, co udało nam się dla Was dorwać, no i być może ta sztuka już niedługo pojawi się u Ciebie w garażu. Czasami Honda V T sto dwadzieścia pięć, czyli nic innego jak wszystkim dobrze znana Honda Shadow. No tak na dobrą sprawę Shadowek u nas, dla tych, którzy nas obserwują, no to wiedzą, że tu się sporo przewija. Eee, no a tak na dobrą sprawę chcielibyśmy, żeby się przewijało ich jeszcze więcej, ale myślę, że z roku na rok jest tego trochę mniej niż więcej, no bo jednak coraz e, to mniej będzie tych ładnych egzemplarzy Honda Shadow. No kiedyś tak na dobrą sprawę u nas w salonie potrafiło być kilkadziesiąt sztuk nawet Shadowek, no teraz to niestety graniczy to z cudem, no bo po prostu, no wiadomo, te lata mijają, tych motocykli już się dawno nie produkuje, chyba tam ostatni egzemplarz zjechał w dwa tysiące ósmym roku, ale to tam jakiś garstka, więc no już z roku na rok po prostu no będzie tego mniej, no te ładne egzemplarze będą kosztowały krocie, no a te brzydkie będą wypadały z obiegu, no bo tu już tak na dobrą sprawę stąd są też te rozbieżności cenowe, bo można kupić Honda Shadow za dziesięć tysięcy złotych, która będzie już tak zwanym rdzewiołkiem, no a można też ją kupić za dwadzieścia pięć tysięcy, która będzie w stanie jak z pudełka, więc naprawdę rozbieżności są ogromne, no ale to za sprawą tego, że stopa czasu potrafi różnie zadziałać. Tutaj mamy Shadowkę z dwa tysiące pierwszego roku, czyli to jest motocykl, który no ma prawie ćwierć wieku, no umówmy się. E, to jest dwadzieścia cztery lata, e, nawet dziś posiadanie tego motocykla, trzymania go gdzieś w garażu, no przyznam szczerze, że ja nic przez taki okres czasu nigdy nie posiadałem i nie znam chyba kogoś, kto by posiadał, no a jeżeli by posiadał, to na pewno by nie wyglądało w takim stanie, jak chociażby ta Shadowka, która stoi przede mną, więc tutaj szapoba. Da się zachować te motocykle bardzo dobrze. No i ten Shadow jest fajnym tego typu przykładem. Dlaczego? E, no to już myślę, że my się na niego skusiliśmy z paru, paru, paru względów. No pierwsza rzecz jest taka, że to jest motocykl cały w oryginale, czyli wszystkie kolorowe elementy w tym motocyklu są fabryczne od nowości. To jest wersja dwa tysiące pierwszy rok, z, czyli już motocykle z emblematami na zbiorniku paliwa, ale to jest jeszcze wersja troszeczkę bardziej limitowana, bo e, tych egzemplarzy, które nie są całe srebrne, tylko mają jeszcze na zbiorniku taką niebieską wstawkę, jest zdecydowanie mniej. No więc ten akurat egzemplarz taką wstawkę ma. Oczywiście ten zbiornik to wszystko jest fabryka od nowości, przedni błotnik, tylny błotnik, boczne kapki, fabryka, tak jak to Bóg, że tak powiem w cudzysłowie, stworzył.
Parę też fajnych dodatków. E, oczywiście dodatki na Hondzie Shadow to jest rzecz generalnie bardzo różna. Jedni wolą sakwy, drudzy wolą kufry, trzeci wolą ćwieki, e, więc można to uposażyć naprawdę w wieloraki sposób. Ten akurat jest taki wyposażony, ja bym powiedział tak nawet pod taką lekką turystykę, czyli jakby ktoś chciał faktycznie tym motocyklem gdzieś trochę kilometrów zrobić, na jakieś dalsze wycieczki się wybrać, no to myślę, że jest to fajny, fajny, fajny jakby fajna propozycja. Dlaczego? No dlatego, że przede wszystkim wielka, duża szyba, e, chyba największa z możliwych, jakie wchodzą do Shadowki jakby dedykowane. Bardzo naprawdę taka duża, solidna szyba, która się mocno trzyma, no ale też jest bardzo duża, więc jakby no na pewno ten opływ wiatru zrobił się dużo, dużo e, większy, czyli ten wiatr gdzieś tam nawet w tych prędkościach e, ala obwodnica, nawet autostrada, myślę, że będzie, będzie to pomagało, więc no taka szyba na pewno dużo tutaj zrobiła. No i wielkie kufry e, Kappa, które są chyba jednymi z największych kufrów, jakie w ogóle do Hondy Shadow da się zamontować. E, oczywiście kufry są wypinane, czyli jeżeli chcemy z nimi jeździć, chcemy je wozić, bo faktycznie gdzieś się zabieramy na jakąś wycieczkę, no to sobie je wozimy. E, żeby się przygotować na taką wycieczkę, to wystarczy tutaj kliknąć, wsadzić kluczyk, kliknąć i wam taki kufer się normalnie zdejmuje, zostawiacie go sobie w domu. Możecie sobie w domu spakować na taką wycieczkę, potem tylko podejść do motocykla, pyk, wpiąć i, i po robocie, więc myślę, że to jest duży, duży na pewno atut. Wydaje mi się, że do tych kufrów nawet wyjdą kaski, więc no, można gdzieś tam się z jakąś drugą połówką wybrać na wycieczkę i zostawić sobie kaski w kuferkach. No więc jakby no kufry są naprawdę spore. Dla tych, którym się to nie spodoba, tak jak wspomniałem, można to sobie wypiąć, ale dla tych, którym się to podoba, no to faktycznie są duże i są ładne. Uważam, że naprawdę no, nadają zdecydowanie takiego charakteru turystycznego dla tego motocykla. No oczywiście z tyłu macie jeszcze możliwość dołożenia jeszcze bagażnika, czyli jeszcze kolejnego bagażu. Oczywiście ten bagażnik jest z oparciem pasażera, więc no tutaj też pomaga to w takiej mobilności, bo można złapać za to oparcie, jak się przestawia motocykl, no ale też zawsze ten pasażer może się najzwyczajniej w świecie oprzeć. E, oprócz tego jest parę takich detali, których może nie widać na, na, na pierwszy rzut oka, chociażby stopka centralna. W Hondzie Shadow e, jedyna stopka, jaka jest w oryginale, to jest stopka boczna. Jeżeli chcemy ustawić na stopkę centralną, to trzeba używać stojaków. Choć faktycznie przy Hondzie Shadow stojak nie jest takim super pomysłem, no bo tam przy wydechu jest bardzo ciasno i ciężko dobry stojak do tego dobrać. No więc tutaj taka stopka centralna naprawdę czasem ratuje życie. Można sobie wtedy elegancko, nie wiem, nasmarować chociażby łańcuch albo po prostu postawić w garażu, żeby, żeby trochę mniej miejsca zajmował. Więc stopka centralna na pewno na plus. To jest rzecz, którą ktoś tutaj dołożył. No i parę takich smaczków, jak chociażby, zobaczcie, chromowana osłona chłodnicy z logiem Shadow, tutaj taki chromowana osłonka klaksona, chromowany dekielek płynu hamulcowego, tutaj chromowany dekielek na śrubę, tutaj mamy też jeszcze ładowarkę, więc można sobie śmiało podpiąć tutaj telefon i ładować sobie go takim prądem stricte, który robi się na bieżąco podczas jazdy. Więc parę takich drobnych smaczków na tym motocyklu jest, które uważam, że ten motocykl no, stawiają w takim świetle, powiedział, bardziej turystycznym.
No i co? Fajny przebieg też moim zdaniem. No ja celuję naprawdę, jeżeli chodzi o te Hondy Shadow, takie droższe egzemplarze, ale które będą, no niestety też i swoje kosztowały, bo tutaj mamy dwadzieścia cztery tysiące przebiegu, jak na motocykl, który ma, no tak na dobrą sprawę dwadzieścia cztery lata, no to wychodzi, ten przebieg jest moim zdaniem bardzo niski. E, może nie jakiś kolekcjonerski, bo, bo takie też się zdarzają. Raczej bym go klasyfikował wśród tych niskich przebiegów. E, oczywiście silnik, fabryka na oryginalnych uszczelkach, więc tutaj nie ma mowy o, o, o jakimś kombinowaniu. Tym bardziej, że my do motocykla to co mamy w zwyczaju, jeżeli chodzi o sto dwadzieścia pięć, dajemy Wam taką książkę serwisową, naszą, z naszego serwisu, w której będzie wpisane, że motocykl przy tym przebiegu miał zrobiony serwis oleofiltrowy, więc nowy olej w silniku zalany motulem, nowy filtr oleju, nowy filtr powietrza, dwie nowe świece, więc taki podstawowy serwis został tutaj wykonany i reszta podzespołów na tyle była w porządku, że została, więc moim zdaniem motocykl na dzień dzisiejszy bez żadnego wkładu finansowego. E, komplet opon bardzo ładny, widać, że ktoś to całkiem niedawno wymieniał. Z przodu Lux Malina, benzinka jest duża, z tyłu tak samo nowa opona Bridgestone, e, jeszcze daleka, daleka, daleka przed Wami historia z tą oponą, tarcze e, z przodu, w sensie tarcza z przodu z klockami git, zawieszenie suche, napęd ok. Sam gaźnik bardzo fajnie wyregulowany, czyli on ładnie zapala, ładnie się wkręca, więc tutaj też nie czeka Was żadna regulacja na start, co jest ważne przy tych motocyklach wszystkich gaźnikowych. Więc to, to jest taki po prostu fajny, dobry sprzęt na e, początek przygody, żeby siebie sprawdzić, zobaczyć, czy to jest Wasza historia, czy Wam się ta jazda na motocyklu w ogóle podoba. Jeżeli się Wam będzie podobało, no to albo ten motocykl z Wami po prostu zostanie na lata, albo się zaraz okaże za rok czy dwa, że pójdziecie na prawo jazdy i już będziecie szukać czegoś większego. Więc motocykl E, moim zdaniem właśnie taki fajny, przejściowy, no ale też dla tych, którzy całe życie marzyli o motocyklu, nie zdążyli zrobić prawa jazdy, no i finalnie chcą to swoje marzenie po latach spełnić. Zanim go oczywiście zapalę, pamiętajcie, że możecie nas zobaczyć w Żardowie, Jaśminowa dwadzieścia, MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli sobie usiąść na ten sprzęt, przymierzyć się do niego, zobaczyć, czy to jest wasza bajka, czy to wam się pasuje. Jeżeli tak, no to oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to u nas sfinalizować. Pomożemy Wam to oczywiście zapakować na Wasz transport, ale pamiętajcie, że jeżeli jesteście gdzieś z dalszej odległości, to także jest możliwość zamówienia sobie transportu tego motocykla pod swój dom. Wystarczy do nas zadzwonić, zapytać, ile kosztuje dowóz tego motocykla do swojej miejscowości. I tak na dobrą sprawę z góry możecie zapłacić za sam transport, my do Was przyjedziemy, zobaczycie sobie motocykl u siebie na miejscu. Jeżeli Wam motocykl się będzie podobał, no to wtedy też to u Was pod domem finalizujemy i wtedy dopiero płacicie za motocykl. Jeżeli Wam się maszyna nie spodoba, no to jedyne co od nas stracicie, tylko ten nasz koszt dojazdu. To myślę, że jest taką całkiem i tak uczciwą opcją w obie strony, do której gorąco Was zapraszam. My wtedy do motocyklu oczywiście przywozimy gotową teczkę dokumentów do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce. My wystawimy fakturę, więc całkowity koszt Waszej rejestracji to całe sto dwadzieścia złotych. I co? Dwa kluczyki e, oczywiście do motocykla, dwa kluczyki do blokady kierownicy i po dwa kluczyki do kufrów, więc tu mamy taki prawdziwy, solidny komplet. E, czerwony guzik w dół, klikam sobie zapłon.
No już tutaj słychać pracę czterosuwa, ale fajnie, bo w układzie V to jest jedna z nielicznych motocykli, jeden z nielicznych motocykli właśnie w tym tej kategorii, które mają dwa cylindry, ale co ważne, mają jeszcze dodatkowo chłodzenie cieczą, więc no tutaj najmocniejszy to jest motocykl w swojej gamie. Wszystkie te pozostałe, nie wiem, Virago, Intrudery, Maraudery, wszystko to ma mniej koni, tutaj mamy całe piętnaście koni, czyli maksymalną moc na B. No i to, co też jest ważne, oprócz tego, że jest chłodzone cieczą, że jest też tutaj fajna pięciobiegowa skrzynia, a żywotność tego silnika jest naprawdę na poziomie stu tysięcy kilometrów, więc no bardzo, bardzo udany piec. Oczywiście e, spadajcie do nas na miejsce, w fajnych parę ciekawostek Wam o tym silniku opowiemy. No ale jeżeli chodzi o samą pracę, no to nie ma wstydu, no słuchajcie, ten piec naprawdę jest taki, że tutaj nawet na fabrycznym wydechu e, po zapłonie czarnie pryska i wciąż ten motocykl e, no po prostu brzmi tak, jak brzmieć motocykl z tego segmentu powinien, niekoniecznie jak sto dwadzieścia pięć. Oczywiście to oświetlenie i tak dalej, my też to wszystko dla Was sprawdzamy, tutaj nie ma mowy o jakiś, e, o tym, że coś nie działa, więc więc cóż, jeżeli ta sztuka Wam się podoba, łapcie za telefon, jesteśmy po drugiej stronie, chętnie Wam na wszystkie pytania odpowiemy. No i myślę, że już niedługo się z kimś spotkamy, albo u nas w firmie, albo u Was pod domem, kto wie. Lewa w górę, kochani, do zobaczenia na kolejnej prezentacji. Tymczasem odmeldowuję, trzymajcie się ciepło. Hej!